Use mercy for weakness.
Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj zagramy sobie w League of Legends. Dawno w Lola nie graliśmy, tak więc wydaje mi się, że powrót do starej serii będzie jak najbardziej dobrym pomysłem. Okej, na początku, no, jak standardowo z reguły Ninja lubi pogrywać Ashką, tak też i gra Ashką.
Peace requires a steady hand.
Dobra, on mówi, żeby się stamtąd wycofać, no okej, dobra, ja na razie będę pilnować tutaj bota.
30 seconds until minions spawn.
Tak więc na spokojnie na razie moim zadaniem będzie wyekspienie się na dość fajny poziom, tak żebym mógł działać jako sprawny AD w gronie mojej drużyny.
I will unite the Freljord.
Jak na razie będę działać chyba w pojedynkę za bardzo, chociaż czekajcie, idzie tutaj do mnie jedna osóbka. Tak więc bardzo dobrze, żeby AD miał kogoś większego od siebie, silniejszego.
Stand together.
Najlepiej jakby to był jakiś tank. No, co prawda tank to nie jest, no ale okej, może być na początek, nie zaszkodzi. Minionki zaraz powinny przyjść.
Minions have spawned.
Swiftly now.
Więc myślę, że... No właśnie, minionki już przyszły. Tak więc, no cóż, bitwa już się zaczęła w 100% można powiedzieć. Tutaj się wycofał, a widocznie potrzebował czegoś zakupić, może zapomniał jakiegoś potionka na start. No, przydają się one, nie ukrywam. Dobra. W kolejnej turze będziemy sobie zbierali od razu na najpierw buty.
First blood.
Po butach bierzemy to, później bierzemy to i to.
We're on the right path.
Dobra. No, rzecz jasna, jeżeli pójdzie dalej, również wykorzystamy także łuk i jeszcze jakiś inny item. Ale na razie spokojnie ekspimy tutaj. Wow, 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 wow.
We are one people.
No proszę, Aszka na Aszkę? No może być ciekawie, tylko szkoda, że ich jest trochę więcej. Oj, będziemy mieli tutaj dość trudno. Znaczy, no, trudno jak trudno. Może nie aż tak specjalnie mega trudno, ale no najłatwiej może nie być.
No one escapes my aim.
No, na razie dostali po dupie od nas. Co mi się bardzo podoba. Dobra, dobra, spokojnie.
Reach a target.
Oj, za bardzo się tutaj napalają. Ale spokojnie, na razie jeszcze nie mamy zamiaru raczej prowadzić z nimi otwartej wojny. To nie ma zbytnio sensu, tak szczerze mówiąc. Ale co nieco i tam uprzykrzyć życia można.
My aim is steady.
Dobra, weźmy tą Aszkę tu, przywalmy jej parę razy. Na razie to ładnie idzie, muszę przyznać. O, ho, ho.
United, we are stronger.
An enemy has been slain.
Na mnie sloweda. Czekajcie, bo tutaj tracimy teraz many bardzo dużo, jeżeli korzystamy z Frosta.
I do my best work from afar.
Dobra. Oj, oj, kurwa, z czego on wali? Z czego ona wali? Z ulti? Nie mam pojęcia. No dobra, zmroziłem ich nieco, ale widzę wszędzie zacięte boje, tak więc co?
Faster than my arrow?
Będzie dobry gameplay. Ładnie! Cholera, prawie, prawie zabiła.
Muszę tutaj uważać. Dobra, helta sobie uzupełnimy.
Never lose focus.
Dobra, jest i trzeci poziom, więc dobrze, dobrze. Dobrze, trzymamy jak na razie. Ciągnij go jeszcze raz. Uwaga, ostrożnie.
We must press on.
Nie, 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 nie. Na razie musimy spokojnie tu przystopować. Nie ma sensu się napalać. Teraz i tak za wiele im nie zrobimy. No ale jest dobrze, jest bardzo ładnie. O, chyba się już cofniemy po itemka, albo czekajcie, jeszcze sobie tutaj poekspimy nieco, tak żebyśmy wykorzystali wszystkie trzy potiony.
I always take the high ground.
I wtedy cofniemy się. Jak najbardziej. Na razie jeszcze tutaj możemy przez momencik powalczyć.
I won't lead us astray.
Może się uda nam kogoś dziabnąć nawet. Przy odrobinie szczęścia. Czekajcie, spokojnie. Spróbujmy ją wziąć.
Never lose focus.
Ajdź, wieża! Nie, dobra, to nie ma sensu. Powracam do bazy. Zakupić nieco lepszego itema. I powrócimy tutaj z zdwojoną siłą. Dobra, okej. No to, no cholerka, na buty mi nie starczy, no bez jaj. Szybciej, szybciej, szybciej. No! Mogłem chwileczkę zaczekać, jeszcze sobie poekspić. Kurczę, nie przewidziałem tego. Lerka, ale wydawało mi się, że były poniżej 500 golda, że się tak wyrażę. A tu jednak 575, no trudno, no jakoś już to przeżyję. Mam nadzieję, że mój kompan mi to wybaczy i nie padnie tam plackiem z nimi. Chociaż wiem, że lekko mieć nie będzie.
We are one people.
No dobra, już bez niczego teraz, żadnych potionów, nie ma co czekać. Tylko trzeba działać. Ale nie, spokojnie, ma dobry czwarty poziom.
An enemy has been slain.
Tak więc widzę, że sobie radzi. Tak więc jest dobrze. Z tą Aszką trzeba będzie sobie tutaj jakoś poradzić. Będzie Aszka kontra Aszka. Czwarty poziom.
I only need one shot.
Jestem w plecach. Co nie znaczy, że jestem gorszy. Dobra, już przechodzimy. Już będziemy tutaj ładnie odbijać. Okej. Dobra, przebieliśmy.
Make it count.
Mocniejsi niż kiedykolwiek. Jest po niej.
An enemy has been slain.
Jeszcze raz. Jest! Pięknie! No. I teraz ja mam idealny moment na to, żeby się po prostu odbić.
Stand together.
Ohohoho. Czekajcie, spokojnie, spokojnie. Będziemy tutaj bili expa jak na razie. Ładnie, nabity poziom, więc już wyrównaliśmy się z innymi.
For the Freljord.
Więc na razie spokojnie, spokojnie. Bez napalania się, będziemy po prostu trzymali tutaj na dystans przeciwników.
Let fly.
Ładnie. Okej. Czekajcie, poczekajmy, poczekajmy na resztę naszych. Teraz ładnie ich tutaj ograbimy.
Peace requires a steady hand.
I ich przystopujemy. Będziemy ich trzymać po prostu. Nie tyle atakować, co bardziej trzymać. Takie jest nasze główne zadanie. Dobra, tutaj level będzie fajnie odbity.
We're on the right path.
Ładnie. Dobra, potrzebujemy wsparcie. Dobra, jest i support. Tak więc bardzo ładnie. Dobra.
I always take the high ground.
Dziabnijmy ich tu. Tak, żebyśmy dobili jeszcze jeden poziom. Dobijemy szósty poziom i będziemy stąd spierdzielać. Kupimy sobie coś wtedy. Dobra, ładnie idzie. Ładnie.
I do my best work from afar.
Dziabaj ją.
An enemy has been slain.
Dziabnij ją. Ładnie. Fuck! Nie, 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 nie.
Quickly now.
Aszka, Aszka, wiejemy, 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 wiejemy. Huh. Udało się, very nice. Ledwo, bo ledwo. Ale spokojnie, jeszcze tu mogę podziałać. <laughs> Tak więc postaram się dobić do tego szóstego poziomu.
Strike quickly.
No, łatwo mu nie będzie. No ale kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Dobra. Weszło. No, spokojnie, myślę, że się powinno udać.
My arrows fly true.
Bez problemów nabić na ten ósmy poziom. Dobra, w szczególności, że mamy nowy wysyp minionków. Co jest bardzo miłe!
An enemy has been slain.
Jezus Maria. Zejdę na zawał przy tej grze.
Faster than my arrow?
No dziabnijcie.
I think not.
Muszę bardzo uważać. Muszę pamiętać, że jeden strzał z mojej strony zły zakończy się fiaskiem. No kurczę, ale dobijcie do tego poziomu.
We must press on.
Już dobra, dobicie poziomu nie jest takie ważne. Ja muszę zrobić szybkiego recalla. Cholerka, chyba mi się uda. Jest! <laughs> Jaka szybkość czasu. Dobra, zajmiemy się tego. Weźmiemy sobie atak damage, bo damage jest bardzo ważny u Aszki. Na drugim miejscu jest szybkość jak najbardziej, ale bez dobrego damage'a tak naprawdę nic nie zdziałacie.
United, we are stronger.
Dobra, weźmiemy szybko Ghosta. Przedostaniemy się na dół i będziemy dalej wspierać naszych. Dobra, już nie będę żałować tej jednej potionki. Szybko zajdziemy na dół. No to widzę, sytuacja dość taka...
Ally has been slain.
Kurde, cholera, no akurat w takim momencie... Aj, szkoda, że go nie było. Nie, no to teraz jeżeli tu pójdę, to będzie czyste samobójstwo. A to nie jest zbyt dobry pomysł. Muszę tu odbić.
Do not confuse mercy for weakness.
Pójdę z tą grupą i będę starać się utrzymać wieżę. No i też się równie dobrze mogli wycofać teraz. Jestem może... A nie, no dobra. A, luzik.
I won't miss.
Aszka, jesteś moja. Jest i level up. Świetnie. Mamy ulti. <laughs> Ona prawdopodobnie też, ale mogę ją dziabnąć. Albo przynajmniej spróbować.
I won't lead us astray.
Chodź tu. Kurde! Ja pierdzielę.
Dziabnij ją, dobra, już po niej.
Let's see how close they can get.
Bardzo ładnie. No, co prawda to ulti poszło teraz fatalnie, naprawdę, przyznaję się do tego, beznadziejnie to wyszło. Ale pamiętajcie, że liczy się fan z rozgrywki, a z fanu ja mam największą frajdę.
Avarosa guide me.
Dlatego czy wygram, czy przegram, różnie bywa. Graczem zawodowym nie jestem, gram dla czystej przyjemności. I z tego powodu jestem bardzo zadowolony.
Right between the eyes.
Oj, czekajcie, że ja... Wow, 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 wow. Robi się gorąco. Ajdź! Wieża.
Never lose focus.
Oh shit, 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 motherfucker. Uważaj na tego tłuściocha. Jakiś on taki podejrzany, coś mi się wydaje. Kurwa. Coś tu rzuca.
Do not confuse mercy with
Jezus Maria. Spowolnimy ich. No! Fucking way.
An ally has been slain.
Ja spierdalam.
Rampage.
Dobra, mogę coś kupić dobrego? Coś przydatnego? No jeszcze nie za bardzo. No dobra, no to jeszcze przeczekamy.
faster than my arrow? Think not.
Shut down.
Jeszcze spróbujemy tu powalczyć. No mamy jednego potiona. Zobaczymy. Postarajmy się nabić do tego 7.
Killing spree.
poziomu. No, mamy tutaj okazję w sumie. Niemałą.
My arrows fly true.
Dobrze.
An enemy has been slain.
Nice. Teraz już to fajnie pójdzie od momentu, kiedy zyskujemy szybszego tutaj właśnie woleja.
I do my best work from afar.
To już wszystko fajnie tutaj działa. Wręcz bym powiedział tak jak powinno na początku. Dobra. Ładnie dziabnięci.
Right between the eyes.
Okej. Dobrze, ładnie poszło. Do 8. poziomu też powinniśmy nabić bez problemów. I w tym właśnie momencie wycofamy się. Używając Ghosta zdobędę dodatkowe punkty życia, które przydadzą mi się teraz.
We are one people.
Temu też go użyłem. Muszę tutaj uważać na niego. Jeżeli on mnie dorwie ulti, na co gorsza ta Aszka, która ma ulti,
Make it count.
to ma je na 100%. Wiedziałem, że go użyję.
You have been slain.
To jest po mnie. No niestety tak się stało. No bywa trudno, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, bierzemy na krytyczny strzał. Później zainwestujemy w tego sworda. Co tu się dzieje? Jest asking for assistance. No jak najbardziej się przyda, bardzo dobrze, że tutaj mówi coś o asyście. No bo nie jest tutaj za ciekawie. Dobra.
I will unite the Freljord.
Raz, dwa, no bez życia.
Zaczekać czy nie zaczekać? No on teraz i tak sobie tam nie poradzi, nikt mu tam nie przyjdzie, no to teoretycznie mogę zaczekać. To i tak nie ma sensu. Nie przetrzyma za długo. Bo oni odpuszczą. Cholera. No nie, no jak ją zabiję, to ja w to nie uwierzę.
Enemy has been slain.
Zabił ją! Kto by pomyślał? Nieźle.
We must press on.
Dobra. Go! Ghost! I lecimy Aszka. Lecimy z tym koksem, musimy odbijać. Zobaczmy, jak to wygląda wszystko. O, siódmy. Oj, słabiutko, ninja, słabiutko, słabiutko, słabiutko. Bardzo słabiutko jak na razie.
Rampage.
Ale dobra, dobra, odbijemy to.
Enemy killing spree.
Odbijemy to jeszcze, zobaczycie, ta Aszka będzie najpotężniejszą postacią na całej tej bitwie.
We are on the right path.
Zobaczycie, uwierzcie mi. Nie no, oczywiście się śmieję, ale pamiętajcie, że gram dla czystego fanu. Tak więc również liczę na to, że wy też oglądacie te materiały dosłownie dla czystego fanu.
Avarosa guide me.
Dobra. No nie, no sam na wieżę nie, bez kitu.
Unstoppable.
To tak to się nie robi.
Shut down.
Ale teraz, why not?
Enemy rampage.
Dobra, tej wieży oni już nie mają. Cześć, szmato. Giń! Nie!
You have been slain.
No nie! Ej, ja w to nie wierzę, co ja zrobiłem?
An ally has been slain.
Czy ja myślałem, że jestem jakiś bohater, czy coś, ja sam sobie poradzę z wyższym od siebie od poziom? Znaczy, no w sumie można byłoby sobie z nią poradzić, bo faktycznie ładnie ją trafiłem, no ale cholerna wieża mi w tym przeszkodziła. Zlekceważyłem ją, no myślałem, że miniony się nią bardziej zajmą. Znaczy w sumie, że ona zajmie się bardziej minionami niż mną, no ale jak widać jednak wolała mnie.
I always take the high ground.
Dobra, ale pójdziemy tutaj, bo widzę, że tamci sobie ładnie radzą z tej strony, więc tutaj jest bardzo ładna barykada od nas. Nie do przebicia, mają problem jedynie tutaj. Prawdopodobnie przez to, że gra tutaj taki słaby gracz, co się nazywa NinjaGamesPL i gra AD-karem. I to on wszystko im pierdzieli.
I won't lead us astray.
<laughs> Być może tak jest, nie wiem. Ale stara się jak może. Dobra. Ładnie to pójdzie, jest 8. poziom, level up, very nice.
Peace requires a steady hand.
Nie no, czekajcie, tutaj za bardzo się teraz napalać fakt naprawdę nie mogę. Ale idzie tutaj do nas jeden pomocnik, który będzie chciał ich dziabnąć, ewidentnie.
Stand together.
Tylko nie wiem, czy to taki dobry pomysł ich teraz dziabać. No ale ładnie ich zachodzi od dwóch stron.
An enemy has been slain.
Po Aszce. Teraz, teraz, czekaj, czekaj na ulti. Czekaj na ulti, mam ulti, mam ulti. Bierzemy ją, bierzemy ją, bierzemy ją, bierzemy ją. Aj, ci wieża.
An enemy is unstoppable.
No dobra, ale czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Jest szansa?
United, we are stronger.
Czy się lepiej nie napalać? Dobra, na razie jeszcze nic. Jeszcze przeczekajmy.
Swiftly now.
Przeczekajmy.
Your team has destroyed a turret.
Ładnie.
Aj, ciabła mnie z ulti. Teraz ja ją...
My aim is steady.
Kurwa! Musiała zrobić teleporta w takim momencie. Ja pierdzielę. O cholera, podwójne ulti.
Has been slain.
O nie, nie! Nie, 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 spierdzielaj mi stąd, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj!
We are one people.
Uciekaj, macie slowa! Wy też, dziwki! Pierdzielać ode mnie! A przeżyję! Szybko, ale idą do mnie, idą do mnie, idą mi wspomóc, idą mi wspomóc, idą mi wspomóc.
Stand together.
Więc damy radę. Aj, zakrztusiłem.
An enemy has been slain.
Dobra.
An enemy is dominating.
Ładnie tu idzie, jak na razie jest okej.
An enemy has been slain.
Keep the target.
Czy mogłaby być lepiej? Nie ukrywam, ale jest dobrze. Jest okej, spokojnie. Mamy ładnie 9. poziom, więc jesteśmy powiedzmy na takiej granicy jeszcze normalności.
No one escapes my blade.
Nie jesteśmy ani niżej, ani wyżej. Postaramy się nabić teraz szybko ze dwa poziomy. Właśnie tutaj na tych, bo widzę, że tamci sobie poszli, więc ładnie tu powinno to pójść.
We must press on.
Dobra. Przy okazji trochę hajsu nabijemy. No potrzebujemy obecnie 1500 na ten cholerny miecz, ale jeżeli go zdobędziemy, to naprawdę zyskamy już potężną siłę w naszej aszce.
Let fly.
Tak więc postarajmy się ustalić to za priorytet. O, ho, ho. No i się skończyło.
An enemy has been slain.
I will unite the Freljord.
Czekaj, czekajcie, ja ją dopadnę. Już po tobie. Nie! Many! Motherfucker. Ile tej many?
Strike quickly.
O nie, nie, nie. Nie!
An enemy has been slain.
Szybko, szybko. Dobiją, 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 dobiją.
Double kill.
Jest! Super.
I do my best work from afar.
Bardzo ładna asysta.
Shut down.
Dzięki wielkie. Teraz ładnie mogę sobie też tu nabić expa, bo nikogo tutaj nie będzie. Co mi też to zapewniło. Więc bardzo wam dziękuję, kumple z drużyny. Nawet podziękuję.
Your team has destroyed a turret.
Thanks for assistance.
I always take the high ground.
Wow! Tylko żebym ja przy tym kurwa nie zginął! Szybciej. O, uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
United, we are stronger.
Szybciej! Szybciej! Jest, odpuścił. Jak dobrze. Zaraz ten go powinien ładnie zajść. Tak, już jest po nim.
Killing spree.
<laughs> Więc ładnie się udaje jak na razie. No, spokojnie, ja tutaj na razie mogę zostać.
Never lose focus.
No i troszeczkę poekspić. Tak więc tu nie ma problemu. Tam nie ma też problemu. Dobra.
I only need one shot.
Okej. Kurczę, manę potrzebuję, many, cholera, potrzebuję many, tylko nie mam many i potrzebuję około 100 golda.
We're on the right path.
O nie. Teraz z tą Aszką? Znaczy, no wiadomo, że ja jestem lepszy, tylko że ona prawdopodobnie będzie miała lepsze uwarunkowania do tego. By sobie co nieco ze mną pogrywać.
Let's see how close they can get.
Killing spree. Shut down.
Przestrzelony. Dobra, cofnijmy. Recall. Back. Back to base. I kupmy sobie porządny osprzęt.
Rampage.
<laughs> Dobra. Teraz jeszcze jedyne, co potrzebujemy, to uzupełnić manę. Temu też weźmiemy sobie jednego potiona, nie więcej. I polecimy w bój. Rozpierdzielić ich wszystkich.
Peace requires a steady hand.
Dobra. Teraz Aszko, szykuj się. NinjaGamesPL nadchodzi.
Unstoppable.
Kurwa, mam tylko 10. poziom, ale tam ta Aszka też ma 10. poziom. No sądząc po... Skąd ona ma ten item już do cholery? Nieźle. Ale spokojnie.
Swiftly now.
I tak damy radę.
Your team has destroyed a turret.
Bardzo ładnie. No ale ta nam chce to zniszczyć.
Down.
No nie, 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 no droga Aszko, wypierdzielaj mi stąd.
No one escapes my aim.
Wypierdzielaj mi stąd. Po niej.
You have slain an enemy.
<laughs> Pięknie. I która Aszka jest górą? <laughs> Szmato. <laughs> Bardzo ładnie to się udało. Jestem z siebie dumny, a zaraz powinniśmy mieć również hajs na drugi, na pełen item.
Faster than my arrow? I think not.
Temu też już będziemy naprawdę bardzo ładnie tutaj koksić. Damage mamy bardzo ładny, więc idzie dobrze.
Let's see how close they can get.
Przydałby się nam teraz speed i bonus od elektryczności, ale to zyskamy już wkrótce. Znaczy jasno, na razie postarajmy się tutaj poekspić, nabić tak z 12, 13 poziom, jakbyśmy nabili...
I won't miss.
Oj, fucking shit, ghost, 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 spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Spierdalaj, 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 spierdalaj.
You have been slain.
Aj! Niestety. Niestety. Było blisko, ale zabrakło tego szczęścia.
An enemy has been slain.
Dobra, z drugiej strony mamy tutaj już to. Powinniśmy też zyskać odpowiednio w te sekundy. No, zdobędziemy jeszcze 15. No to będzie powiedzmy na 3 potiony. Tak, na 3 potiony. Weźmiemy sobie jedno od życia i dwa od many. I lecimy w bój. Już taki dłuższy, konkretniejszy. Będziemy dość ostro teraz działać.
I
Dobra, szybciej, szybciej,
Enemy killing
won't lead us astray.
szybciej, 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 szybciej.
spree.
Już możemy tu wyjść częściowo. Przy okazji, no nie, no częściowo nie, no szybciej, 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 szybciej. Bye, bye, bye. Dobra, lecimy.
Peace requires a steady hand.
No, ale ładnie idzie, więc wydaje mi się, że mecz raczej idzie na razie na wygraną po naszej stronie. No jest 27 do 16, więc no, statystyka mówi sama za siebie, więc jest dobrze, jest dobrze jak na razie. Chodźmy. Da radę? Da radę.
Stand together.
Okej, mamy to idealne miejsce na to, żeby poekspić. Jak widzę, ci się tutaj kumuluje na jakąś wielką bitwę, z tym, że na razie za bardzo jeszcze tam zapędzać się nie będę. Mam zbyt mały poziom doświadczenia oraz jeszcze moje EQ też nie jest takie, jakie bym chciał.
For the Freljord.
O, hi Ashe. You want to die? You like to die? <laughs>
Right between the eyes.
Giń!
Down. You have slain an enemy.
Giń! Pięknie!
An enemy has been slain.
Uwielbiam coś takiego. Jest takie pokazanie wyższości.
My aim is steady.
Kto jest lepszy? Przyszła i załatwiła. Bardzo ładnie. Tą Aszkę mamy z głowy na około minuty.
An enemy has been slain.
Przez tą minutę czasu ja sobie tutaj ładnie nabiję poziom, tak żeby ona już nigdy nie mogła mnie dogonić.
Faster than my arrow?
Taki ze mnie mały skurwysyn. <laughs> Dobra, teraz kolejna rzecz, jaką będziemy inwestować, to to tutaj. Możemy już kupić w zasadzie dwa elementy, z tym, że zaczekamy do 800 i wtedy kupimy dwa naraz.
You are on the right path.
Nie ma sensu teraz cofać się jeszcze po nic. Zwłaszcza, że możemy tutaj bardzo ładnie podziałać. I mam zamiar to zrobić. Dobra.
My arrows fly true.
Ładnie. Zaraz zyskamy 13 poziom doświadczenia. A i nawet wieża trochę oberwie. Może nie jakoś specjalnie zbyt mocno. Ja bardziej już tutaj podejdzie. O, cześć Aszka! <laughs> Jak miło cię poznać.
United we are stronger.
Czekajcie, bo ona będzie chciała strzelić.
You have been slain.
Oh shit! No way! Nie, nie, nie. Na coś takiego to ja nie idę, moja kochana. No, nie jest żadna twoja kochana, ale czekajcie, zaczekamy jeszcze chwilę w takim razie. Nie no, Critical Strike not, ale bardziej już mi się opłaca zainwestować w tego miecza. Z tym, że zobaczymy, może się uda. Jeżeli ktoś coś zabije teraz w ciągu tych 10 sekund, to będę miał kasę na niego. To mi się będzie bardziej opłacać oczywiście niż kupno tych dwóch pojedynczych mieczy. Niestety jednak.
An enemy has been slain.
Kurczę. Nic. 75 nie dobije. Cholera.
Killing spree.
Kurczę, może byłoby lepiej zaczekać wręcz na to, no. To są właśnie te momenty, których nie lubię. Ech, czuję jednak, że nie powinienem czekać. Powinienem to zrobić, no ale dobra, z racji tego, że już tyle zaczekałem, no to kupię już ten miecz. Może to wyjdzie na plus w przyszłości, w zależności od tego też, jak moi przeciwnicy, jakie mają obecnie warianty, a tego niestety nie możemy sprawdzić.
Rampage.
A szkoda, znaczy możemy zobaczyć.
Your team has destroyed a turret.
I always take the high ground.
O, pięknie, no tylko szkoda, że zniszczyłeś go akurat teraz, mogłeś go zniszczyć wcześniej. Dobra, możemy teraz ruszyć w bój już na dość długo.
Your team has destroyed an inhibitor.
Temu też porządnie. A, oni już tu są! Cholera, dobra, no teraz wątpię, żeby wygrali.
We must press on.
Ale ładnie im idzie. Pogratulować. No może przy odrobinie szczęścia, jakbym tutaj jeszcze podszedł. No nie, no Aszka im teraz doszła, więc raczej lipa. Nie w tej turze, nie w tej turze jeszcze, moi kochani.
An enemy has been slain.
Ale już niebawem, już niebawem zbliżamy się do końca tej rozgrywki.
Make it count.
Jak widać, idzie całkiem nieźle. Tam ta Aszka nabiła expa. Ach, denerwuje mnie to. Nie, nie nabiła, ma też 13. Wydawało mi się, że był 14.
Never lose focus.
Dobra, całkiem ładnie. Na razie jeszcze tutaj sobie nieco poekspimy. Dokoksimy postać i wtedy zadziałamy. Bardziej będę się starać na korzyść tak, wiecie, tak pod kryjomu, tak podkradać się mojemu
Unstoppable. Double kill.
Meet the target.
przeciwnikowi. Jak na razie. Okej. Oj, widzę, że bitwa <coughs> się coś tu przesuwa.
Killing spree.
I to naprawdę nieźle.
Your turret has been destroyed.
Let fly.
O kurde, zniszczyli nam wieżę. Nie, spokojnie, to jeszcze nic strasznego. My im zniszczyliśmy inhibitor. <laughs> Chociaż to trochę na niekorzyść na mnie, bo przez to rozgrywka się skróci.
Avarosa guide me.
No, wygrana już dla nas, to już jest wygrana. Ja im teraz zniszczę tą wieżę i jest po nich. Mam tutaj całą ekipę z tyłu minionów, która jest gotów oddać swoje życie, zniszcząc tą wieżę, więc no, to już jest generalnie sprawa zamknięta.
Strike quickly.
Już widać, że oni z tego raczej nie wybrną. No chyba, żeby faktycznie jakimś cudem coś tam, nie wiem, podziałali, ale teraz zniszczenie tej wieży oznacza to, że i Aszka
Your team has destroyed a turret.
Do not confuse mercy for weakness.
dołącza się do wielkiej rozgrywki tutaj, na tym polu bitwy. Dobrze. Dlatego ja wam zniszczę teraz tutaj tą wieżyczkę.
An ally has been slain.
O, fuck.
Swiftly now.
Wycofam się. Zyskując więcej czasu. No kto wie, czy nas stąd tutaj nie przepędzą jeszcze. O, na razie tutaj coś odbudowali, ale
I won't lead us astray.
Legendary.
jak to wszystko wygląda, to zresztą sami widzicie.
Double kill.
Dobra, jednak nie. Not this time, ninja.
Will unite the Freljord.
Not this time. Ale i tak ładnie dostał z ulti.
Your team has destroyed a turret.
Ładnie.
Your team has destroyed a turret.
Bardzo ładnie.
We are one.
A, już jest po nich. Już jest po nich. To już naprawdę nie ma co. Przyłączmy się do niszczenia tego Nexusa. <laughs> No! Zwycięstwo! Victory! Bardzo ładnie poszło. Fajna rozgryweczka, podobała mi się jak najbardziej, bawiłem się wyśmienicie. Mam nadzieję, że również i wy. Tymczasem ja żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!